Z lotu ptaka Ruda Śląska, podobnie jak całe województwo, jest zielona. Stan zieleni monitorują na bieżąco Urząd Miasta oraz odpowiednie służby.
Zarządzanie zielenią jest przekazane do Biura Zieleni w MPGM-ie, a my jako miasto jesteśmy głównie organem w kwestii wydawania decyzji na wycinkę drzew i też jesteśmy wnioskodawcą, jeśli mamy wycinać drzewa na terenie naszego miasta. W tym przypadku staramy się wycinać tylko drzewa, które już są obumarłe albo chore i te, które są związane z jakąś inwestycją, bo tu już niestety, ale nie zawsze da się te drzewa uratować, a te wycinki, które my jako wydział prowadzimy na mieście, to są głównie przycinki drzew i wycinki drzew, które już praktycznie są albo wypróchniałe, albo zagrażają bezpieczeństwu, to na wniosek policji czy tam Komisji Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego.
Natomiast tereny leśne znajdują się pod pieczą Nadleśnictwa Katowice. Przed kilkoma tygodniami głośno zrobiło się o masowej wycince drzew w dzielnicy Halemba nieopodal tzw. Polany. Zaniepokojeni mieszkańcy z prośbą o interwencję zgłaszali się do rudzkich radnych oraz posłów.
Była tutaj robiona wielka wycinka, miało być to tylko lekka podcinka drzew, natomiast mieszkańcy zaalarmowali, że jest tutaj wycinka prowadzona na wielką skalę i nie tylko tutaj w tym miejscu, gdzie stoimy, ale tutaj wokół polany bardzo dużo brzus zostało wyciętych, jeszcze wiele drzew było zaznaczonych do wycięcia, ale na szczęście poprzez różnego rodzaju działania udało się część tych drzew uratować.
Z prośbą do nadleśnictwa o wyjaśnienie sprawy zwróciły się rudzkie władze. Doszło nawet do spotkania prezydenta Michała Pierończyka z regionalnym szefostwem Lasów Państwowych.
Nadleśnictwo przekazało nam informację, czemu to podjęli. Tu też mamy trochę różne informacje, bo mieszkańcy też jedni chcieli wycinek kilku drzew, jedni kilkunastu, a nadleśnictwo już od 3 lat obserwowało ten drzewostan ze względu na skargi mieszkańców i musimy ten las też trochę inaczej traktować. Na początku tereny leśne to przeważnie były tereny mocno zadrzewione, a to jest teren leśny, który został, można powiedzieć, zaadoptowany przez mieszkańców osiedla jako teren rekreacyjny. To jest też las włożony, praktycznie wycięty od pozostałości lasu, bo tu jest odcięty koleją, tu są bloki, tu garaże, więc to jest taki skrawek lasu, który praktycznie nie jest takim dokładnym lasem, jak mamy te całe tereny ochronne wokół naszych miast i w ogóle w województwie, nie? I tu oni podjęli decyzję, że będą wycinać tylko górne piętro, czyli trzebież górnego piętra, gdzie zakwalifikowano dwa gatunki drzew. To była brzoza o wieku powyżej 60 lat i robinia akacjowa.
Warunki legalnej wycinki drzew są ściśle określone.
Nie każde drzewo ma ten sam status w mieście. Inny status ma drzewo, które jest w lesie państwowym, inny status ma drzewo, które rośnie w miejscach użytku publicznego, inny status ma drzewo, które rośnie na terenie prywatnym.
Także mieszkańcy zaniepokojeni czasami dużymi wycinkami zgłaszają takie rzeczy do nas. My później weryfikujemy, czy ta wycinka jest legalna, czy doszło tam do deliktów w postaci kradzieży, zniszczenia mienia.
Czy jak mieszkańcy mają wątpliwości, najprościej jest zadzwonić albo podejść do wydziału, to pracownicy wytłumaczą, co należy zrobić, aby uzyskać zgodę na wycinkę drzewa. W przypadku osób fizycznych jest to tylko zgłoszenie. W zgłoszeniu podaje się swoje dane, adres nieruchomości, dołącza się rysunek z zaznaczonymi drzewami, które planuje się wyciąć i wtedy pracownicy wydziału podjeżdżają, weryfikują to, określają gatunek i na podstawie naszej wizyty, jak nie wnosimy sprzeciwu, to po 14 dniach osoba fizyczna może wyciąć sobie drzewo.
Wiosną przy okazji akcji nasadzania drzew w tym miejscu przedstawiciele katowickiego nadleśnictwa chcą spotkać się z mieszkańcami Halemby i omówić kwestie gospodarki leśnej na tym terenie.
Tutaj to, co się dzieje, to jest tylko kwestia tylko i wyłącznie lasów państwowych. W planie urządzenia lasu tak naprawdę to miasto nie ma nic do gadania, bo w roku 2018 bodajże został ten plan urządzenia lasu ustalony i jak wtedy nie było żadnych uwag, to wszystko to, co się dzieje w lasach państwowych, to jest tylko i wyłącznie gestią lasów państwowych, więc ja myślę, że każda pomoc, która pomogła w zatrzymaniu tej wycinki, jest na wagę złota, bo liczył się praktycznie każdy dzień. Każda interwencja powodowała, że nagle tutaj te prace zaczęły ucichać. Pracownicy wycinki wychodzili z lasu, ponieważ najwidoczniej czegoś się obawiali, bo bali się może konfrontacji z mieszkańcami i naprawdę cieszę się, że było tych interwencji dosyć sporo i myślę, że mieszkańcy bardzo dużo przyczynili się do tego, że sporo drzew zostało uratowanych.
Naczelnik Malinowski zwraca jednak uwagę na fakt, że w Rudzie Śląskiej nie każde drzewo może być nasadzane na danym terenie.
W pewnych miejscach niektóre gatunki nam się w ogóle nie przyjmują. My jesteśmy po kilku rozmowach z różnymi osobami od zieleni w kwestii doboru drzew do nasadzeń, bo jak widzimy w Rudzie, no, brzoza nam się przyjmuje wszędzie, bo porasta hałdy, robinia akacjowa też, no ale robinia akacjowa później podrośnie, ona jest krucha, więc staramy się nasadzać drzewa bardziej szlachetne. No, najczęściej tu są sadzone klony, są brzuski sadzone, no, to wszystko zależy po prostu, w jakie to miejsce do nasadzenia jest przeznaczone, bo przy szkołach jest na przykład prościej, bo tam jest zawsze kawałek terenu zielonego, gdzie te drzewo można nasadzić. No tu na rynku jak mamy coś nasadzić, to ja tak szczerze powiedziawszy, to będzie dość problematyczne, bo tu można będzie z dwa gatunki dopasować i to jeszcze z ograniczoną bryłą korzeniową, żeby w ogóle to drzewo się przyjęło. Tak samo problem mamy z nasadzeniami w pasach drogowych, bo to jest zawsze największe Można powiedzieć, problem, bo w pasie drogowym tak, jedni wnioskują, wycinajcie wszystkie drzewa, bo przez to są wypadki. My tego też nie chcemy, bo jeździ się nad morze, tam są całe szpalery drzew, owszem, wchodzą w skrajnie, stwarzają niebezpieczeństwo, ale wtedy ludzie muszą jechać wolniej. I te drzewa też niestety w pasach drogowych, one są okaleczane przez samochody. Tego nie widać na pierwszy rzut oka, ale tam później przy wycince nam wychodzi, że z tego drzewa wypadają jakieś kamyczki, gwózdek, śrubeczka.
Komendant Straży Miejskiej nie ukrywa, że w mieście leżącym w samym sercu Górnego Śląska zdarzają się przypadki dzikiej wycinki drzewostanu. Za taki proceder grozi mandat lub odpowiedzialność karna.
Tutaj wkradł się taki mały problem związany z inflacją oraz rosnącymi cenami opału, między innymi drewna. Przepisy regulują to w ten sposób, że kradzież drewna, czy to z lasu, czy kradzież mienia zwykłego, czyli powiedzmy takiego drzewa, które rośnie w innym miejscu, do kwoty 500 zł kwalifikowane jest jako wykroczenie. Powyżej tej kwoty jest to już kwalifikowane jako przestępstwo i jest to czyn, który grozi wyższymi sankcjami. No i teraz w zeszłym roku rosnące ceny paliw i węgla, i drewna spowodowały, że ta sama ilość drewna, która była pozyskana przez osobę w zeszłym roku, w tym roku jest już kwalifikowana poważnie i grozi to dotkliwymi skutkami.
Jedno drzewo wytwarza w ciągu 12 miesięcy do 140 kg tlenu. Każdy z nas chce mieszkać w miejscu, gdzie nie ma smogu, a okolica jest zielona, więc tym bardziej warto z uwagą śledzić kondycję drzew.
Zielone Czeki to konkurs Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, w ramach którego nagradzamy osoby fizyczne, samorządy, beneficjentów naszych, organizacje pozarządowe. Nagradzamy ich za swoją działalność na rzecz ochrony środowiska. Chcemy, aby oprócz tego naszego działalności związanej z finansowaniem zadań związanych z ochroną środowiska, także w taki sposób szczególny wyróżnić te najaktywniejsze podmioty i te najaktywniejsze osoby, więc ma to być taka prestiżowa statuetka i nagroda, która dodatkowo wskazuje, że te osoby, samorządy czy podmioty robią bardzo dużo na rzecz ochrony środowiska. Tegoroczna edycja będzie wyjątkowa, bo to edycja z okazji, można powiedzieć, 30-lecia jubileuszu funkcjonowania Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, także chcemy w taki sposób szczególny nagrodzić tych laureatów, aby pokazać też, że Te nagrody to także jest już blisko 30 lat funkcjonowania. Nagrodą jest czek, nie tylko z nazwy się zielony czek, ale czek, za którym idą konkretne pieniądze, bo to nagroda w wysokości 10 tysięcy złotych plus jubileuszowa statuetka, którą także przy okazji tej nagrody wręczamy. W tym roku cztery kategorie, w ramach których nagradzamy laureatów, to osobowość roku, czyli tutaj nagradzamy tych wszystkich pasjonatów ochrony środowiska. To gmina przyjazna dla czystego powietrza, to ta część skierowana dla samorządów, w którym nagradzamy te samorządy, które najaktywniej działają na rzecz poprawy jakości powietrza. To inwestycja roku, tutaj nagradzamy naszych beneficjentów, tych, którzy w poprzednim roku zrealizowali najciekawsze przedsięwzięcia w zakresie ochrony środowiska. I nagroda w zakresie akcji i programów edukacji ekologicznej i ochrony przyrody, czyli te wszystkie zadania i to, co się dzieje pozainwestycyjnego w ramach tej kategorii będziemy nagradzać. Bardzo wiele zmieniło się od tamtego momentu, bo to już 30 lat funkcjonowania Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, od można powiedzieć w pierwszych latach niewielkiej instytucji, która rocznie przeznaczała kilkadziesiąt milionów złotych na ochronę środowiska, która finansowała głównie duże inwestycje, kanalizację, oczyszczalnie ścieków, modernizację instalacji przemysłowych, po dzień dzisiejszy, gdzie podpisujemy, można powiedzieć, kilka tysięcy umów rocznie i oprócz tych dużych inwestycji, które nadal są w zakresie naszego finansowania, także udzielamy dofinansowania dla osób fizycznych. To chociażby największy w skali kraju program Czyste Powietrze skierowany do osób indywidualnych i także ilość środków, która w tej chwili jest przeznaczana na ochronę środowiska w naszym województwie, jest ogromna, bo to chociażby miliard złotych udzielonego dofinansowania w ciągu jednego roku i to roku trwającej pandemii COVID-19 pokazuje, jak bardzo przez te 30 lat Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska zmienił się. No trudno tutaj takich momentów przełomowych, jeden moment przełomowy wskazywać, bo tych zadań takich dużych, istotnych, ważnych było naprawdę wiele, także nie chciałbym tutaj wyróżniać jakiegoś konkretnego zadania, konkretnej inwestycji.
Projekt Truskaweczki Zwolnieni z teorii to inicjatywa młodych licealistów, którzy prowadzą szereg wykładów w szkołach podstawowych. Celem projektu jest szerzenie postaw proekologicznych wśród najmłodszych.
My z Niną zrobiłyśmy park dla zwierząt, deszcz i drzewa. Ja zrobiłam ścieżkę rowerową.
I światła drogowe.
Na dzisiejszej lekcji dzieci miały możliwość zaprojektowania samemu, jak chciałyby, żeby ich miasto wyglądało w przyszłości oraz mogły po prostu dobrze się bawić. No, ogólnie dalszy cel dzisiejszych zajęć to jest po prostu taka ogólna nauka dzieci a propos ekologii, o takich podstawowych nawykach, jak mogą dbać o planetę, co mogą prowadzić do swojego codziennego życia. No, na pierwszych zajęciach dzieci uczyły się przez gry ekologiczne oraz z racji tego, że prowadzimy zajęcia w tej szkole z naszymi partnerami, też uczyły się o zrównoważonym budownictwie. A na jutrzejszych zajęciach dzieci będą sadzić najpierw w klasach, w takich mniejszych ekologicznych doniczkach nasiona owoców, warzyw, kwiatów, łąk kwietnych, a potem to wszystko będą wsypywać ziemię do takiej dużej już skrzyni, która będzie stała na zewnątrz i potem jak się zrobi cieplej na tyle, żeby można to było przesadzić, będą to przesadzać do tej dużej skrzyni na dworze.
Podczas zajęć dzieci bardzo chętnie uczestniczyły w różnych inicjatywach proponowanych przez prowadzących. Zajęcia sprawiały dzieciom bardzo dużo przyjemności.
Bardzo dobrze, aż jesteśmy w szoku, że aż tak, bo jednak nie spodziewaliśmy się, że sprawi im to tyle frajdy, a sprawia. Mamy nadzieję, że zaowocuje w przyszłości, że dzieci się czegoś nauczą, że da im to coś w przyszłości. No i mam nadzieję, że tak naprawdę się czegoś nauczą. Uczą nas przede wszystkim dyscypliny, takiego samozorganizowania, podzielenia się pracą w zespole, pracowania z dziećmi. No i w sumie sami się uczymy trochę na tych zajęciach o ekologii. Nie będę ukrywać, że wiemy wszystko.
Różnorodność zajęć pozwala na poznanie postaw proekologicznych w różnym zakresie. Dzieci zajmowały się m.in. projektowaniem własnych miast, czy też sadzeniem roślin.
Dzieci miały możliwość sadzenia kwiatów, warzyw, owoców i rozpoczęcia swojej własnej mini szklarni. Jest to zdecydowanie coś innego niż takie normalne lekcje, więc no, sprawia im to dużą frajdę. Myślę, że uśmiech dzieci i ich radość z naszego powrotu, w sumie to teraz trochę też taki smutek, że jak to już nie wrócimy i jak to tak w ogóle można. No i też to, że widzimy, że te dzieci coś zaczynają rozumieć, że na przykład pytamy o temat z pierwszych zajęć na trzecich i wiedzą, o czym mówią. Mamy nadzieję, że tak. Patrząc po tym, że mamy zaproszenie już do następnych placówek, myślę, że nie zakończy się tak, jak kończy się cały projekt.
Bardzo ważnym elementem jest nauka o ekologii już od najmłodszych lat. Przyszłość naszej planety leży w rękach najmłodszych pokoleń.
W Rybniku powstanie największy w Europie blok gazowo-parowy. Początek prac nad tym przedsięwzięciem jest datowany na wiosnę 2024 roku, a planowany koniec ma nastąpić w roku 2026. Jest to bardzo duży krok w kierunku modernizacji polskiej energetyki, a także zwiększenie bezpieczeństwa i stabilności całego krajowego systemu energetycznego.
Szanowny panie senatorze, panie prezydencie, szanowni państwo, przedstawiciele władz lokalnych, partnerzy nasi biznesowi, panowie prezesi, panie prezesie Polimexu, panie prezesie Siemensa. Drodzy państwo, za chwilę podpiszemy umowę na budowę największego, na pewno największej inwestycji w tej chwili tego typu w Europie. Będziemy tutaj budowali blok energetyczny o mocy 882 MW. Będzie to blok, który będzie spełniał najostrzejsze wymagania środowiskowe na świecie. Będzie to praktycznie blok zeroemisyjny, jeśli chodzi o emisję pyłów i tlenków siarki, także jest to szczególnie ważne też dla lokalnej społeczności. Tu zwracam się do pana prezydenta Rybnika. Jak wiemy, Rybnik jest niestety jeszcze jednym z najbardziej, o ile nie najbardziej zanieczyszczonym miastem w Polsce, więc na pewno ta inwestycja podniesie jakość życia mieszkańców, a także wpłynie na poprawę zdrowia. Budowa elektrowni w Rybniku jest realizacją konsekwentną strategii Polskiej Grupy Energetycznej osiągnięcia w 2050 roku zeroemisyjności. Będzie to największa tego typu elektrownia w Europie o mocy 882 MW. Będzie zapewniała mieszkańcom Śląska, prawie dla prawie 2 milionów mieszkańców Śląska będzie produkowała energię elektryczną, więc także podniesie poziom bezpieczeństwa. A mieszkańcom Rybnika, bo jesteśmy tutaj w Rybniku, zapewni czyste powietrze. Jak wiemy, dzisiaj Rybnik jest najbardziej zanieczyszczonym miastem w Polsce, a ta elektrownia przyczyni się do tego, że podniesie się komfort życia mieszkańców. Jest to elektrownia, która będzie spełniała najostrzejsze normy środowiskowe światowe. Praktycznie nie będzie emitowała pyłów ani tlenków siarki. Także będzie poza tym, że oczywiście zapewni bezpieczeństwo energetyczne, to podniesie komfort życia mieszkańców, a to jest dla nas też szczególnie ważne, bo poza tym, że Polska Grupa Energetyczna odpowiada za bezpieczeństwo energetyczne, to oczywiście dla nas szalenie ważne jest także działanie na rzecz lokalnych społeczności i przeciwdziałanie i podnoszenie komfortu ich życia, a taka elektrownia, która jest praktycznie zeroemisyjna, jeśli chodzi o pyły i tlenki siarki, podniesie znacznie komfort życia mieszkańców Rybnika i okolic. Na pewno jest to jedna z największych inwestycji na Śląsku. Powtarzam, jest to największa tego typu inwestycja w Europie. To będzie największy blok energetyczny w Europie tego typu.
Także jest kluczowa dla tego regionu, ale także dla bezpieczeństwa energetycznego Polski, bo będzie tutaj pewnym punktem w przyszłości zapewniającym energię elektryczną dla mieszkańców Rybnika i okolic. Jak wspomniałem, ta elektrownia będzie praktycznie zeroemisyjna, jeśli chodzi o emisję pyłu i tlenków siarki, a więc znacznie podniesie komfort życia mieszkańców, czyli po prostu, mówiąc jednym słowem, zniknie smog w Rybniku.
Dzień dobry panie senatorze, dzień dobry panie prezydencie, dzień dobry panu prezesom, dzień dobry państwu wszystkim. Panowie prezesi o tym projekcie powiedzieli już bardzo dużo, to tylko zostaje mi pogratulować wyboru technologii, dlatego że nas jako firma czujemy się rzeczywiście zaszczyceni tym, że możemy dostarczyć w tym projekcie najnowszą de facto, najnowocześniejszą technologię, która w tej chwili jest dostępna na rynku. Nie ukrywam, że to jest bardzo ważny projekt z punktu widzenia nie tylko Polskiej Grupy Energetycznej, ale również systemu elektroenergetycznego w Polsce, dlatego że ten projekt będzie miał szansę odpowiadać za stabilność tego systemu w połączeniu z energetyką odnawialną, która rozwija się coraz w nim bardziej. Ta technologia przy sprawności 63,91%, tu każdy ułamek ma duże znaczenie, pozycjonuje się absolutnie w topowej części dostępnej w tej chwili technologii tego typu na rynku. Nie ukrywam, że jest to technologia, która jest absolutnie również przyszłościowa, bo tak jak panowie prezesi stwierdzili teraz, ona będzie rzeczywiście opalana gazem, ale jest przygotowana również w przyszłości do współspalania mieszanki i gazu, i wodoru, co powoduje, że będziemy mieli okazję operować tą elektrownią prawdopodobnie przez wiele dziesiątków lat jeszcze. Technologia, którą tutaj będzie stosowana, to jest najnowsza technologia, którą posiadamy w swoim portfolio. Jedna też z największych na rynku w tej chwili, najbardziej sprawnych. Poziom sprawności tutaj to jest około 64%. 820 MW mocy to jest absolutnie w tej chwili top, jeśli chodzi o technologię opalane gazem na rynku. Natomiast ta technologia zdecydowanie 9000 HL to jest technologia, która jest absolutnie przygotowana też na przyszłość i na transformację energetyczną, dlatego że nie będzie tylko wspierała aktualnie odnawialnych źródeł energii w systemie i naszego systemu elektroenergetycznego, ale w przyszłości też będzie mogła być opalana mieszanką gazu i wodoru, co oczywiście powoduje, że będzie jeszcze niżej emisyjna. To w tej chwili jest tak naprawdę efekt pracy wielu lat naszego R&D, które istniejącą technologię sprawdzoną od wielu dekad cały czas usprawnia i cały czas powoduje podniesienie jej sprawności i osiągów, jeśli chodzi o moc. W związku z tym ta technologia w tej chwili zdobywa rzeszę coraz większą klientów i w Europie będziemy widzieli w przyszłości coraz więcej takich instalacji. Natomiast ja się bardzo cieszę, że w tej części Europy to będzie pierwsza instalacja tego typu wykonana przez naszą firmę i cieszę się, że PGE, przygotowując się do swojej transformacji energetycznej, zdecydowało się właśnie na tą najnowszą technologię. Umowa serwisowa opiewa na 12 lat, czyli dosyć długo. Jesteśmy tutaj od tego, żeby zabezpieczyć praktycznie pełne operacje technologiczne, jeśli chodzi o wsparcie PGE technologicznie w prowadzeniu tej elektrowni. 3 lata to jest czas, w którym będziemy realizowali tę inwestycję razem w konsorcjum z Polimexem.
Inwestycja ma zakończyć się na koniec 2026 roku, natomiast od tego momentu wystartuje 12-letnia umowa serwisowa, która ma za zadanie doprowadzić do tego, że elektrownia nie będzie miała przerw, będzie pracowała bez przerwy, dostarczając energię elektryczną do polskiego systemu elektroenergetycznego.
Klasyczny termin budowy bloku gazowo-parowego jest między 3 a 4 lata, także powinniśmy do terminu kontraktowego powinniśmy się wyrobić, jeśli oczywiście nie będzie następnej pandemii czy jakichś nieprzewidzianych okoliczności, ale jeśli wszystko dobrze pójdzie, to w tym czasie, kiedy Polska Grupa Energetyczna będzie miała obowiązek mocowy, to my do tego czasu ten blok oddamy do eksploatacji. Ten blok to jest największy blok gazowo-parowy, jeden z największych w Europie. Tylko jeden tego typu został wybudowany w Wielkiej Brytanii, a ten jest drugim największym blokiem. 870 megawatów mocy, najwyższa z możliwych sprawności. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że Siemens Energy wybrał nas jako swojego partnera tutaj w Polsce do budowy, do realizacji tej inwestycji. I myślę, że Polska Grupa Energetyczna będzie z tej inwestycji bardzo zadowolona, zarówno z jakości, sprawności, jak i ceny. Tak? To dzięki tak dużej skali uzyskaliśmy bardzo atrakcyjną cenę per capita, czyli na megawat mocy zainstalowany i mamy nadzieję, że więcej tego typu inwestycji jeszcze w Polsce powstanie, bo one są i potrzebne, bo są ekologiczne, są niskoemisyjne, a jednocześnie bardzo wysokosprawne, dające przewagę technologiczną nad blokami konkurencyjnymi, które do tej pory zostały wybudowane. Jeśli chodzi o wielkość zatrudnienia na budowie, ona będzie się wahała w zależności od tego, na jakim on jest etapie. Gdy będziemy mieli do czynienia jeszcze z budową, wylewaniem fundamentów, montażami konstrukcji stalowych, wejściem już grup instalacyjnych, to myślę, że w szczycie to będzie około 1500 osób na budowie, ale oczywiście przez pierwszy rok ruch będzie niewielki, bo będziemy ten blok projektowali. Myślę, że to też jest warte podkreślenia, że naszym partnerem, jeśli chodzi o projektowanie, to jest Energoprojekt Katowice, firma ze Śląska, której jesteśmy partnerem strategicznym jako Polimex Mostostal, a jeszcze na jesieni chcielibyśmy rozpocząć pierwsze prace ziemne, wiosną przyszłego roku już ruszyć pełną parą z montażami konstrukcji stalowych, z dostawami kluczowych elementów, kluczowych podzespołów.
Koszt całego projektu sięgnie około 3 miliardów złotych netto. Zawarta została również umowa serwisowa o wartości ponad 760 milionów złotych netto. Inwestycja częściowo zostanie sfinansowana ze środków pochodzących z ubiegłorocznej emisji akcji Polskiej Grupy Energetycznej.